Okej. No to jedziemy. Nawet bym chciał, żeby Cię teraz pociągnęło gdzieś, nie?
Żeby bolało?
No, żebyś wygenerowała choćby, wiesz, 30% takiego uczucia, co generowałaś ze mną na końcu łóżka, nie? I jedziemy. Dawaj, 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 dawaj do końca. I luz. Dawaj, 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 daj, daj piętę w moją rękę. Tak? O, idealnie, tak? I luz. I jeszcze. Tu trzymaj biodro na mojej ręce i pięta w moją rękę. Pięta w moją rękę i luz. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze, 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 jeszcze. I luz. Czekaj. Przytrzymaj, skorygujmy tu, dobra. Utrzymaj mi biodro, utrzymaj mi biodro i ciągnij. Pięta do w moją rękę. Dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Przesuwaj tą piłkę i luz. Dobra, straciłaś na zakresie. Jeszcze dawaj, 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 mocno, tak. Dawaj. Zrobisz taki zakres, no nazwijmy to idealny. I teraz zadanie, podciągnij lewą do góry, podciągnij lewą do góry, tak, utrzymaj to biodro, świetnie i opuść się na jednej nodze w dół. Teraz tak, najważniejszy moment to jest ten, kiedy podciągasz mi tą nogę do góry, jak jesteś wysoko, żeby ta miednica nie opadła albo opadła jak najniżej, dobra? Jeszcze 7 razy na prawą nogę, tylko na prawą cały czas. Lewą podciągasz, dobrze, bardzo dobrze i opuszczaj się w dół. Pięknie. I 6 razy to samo. Oddech, utrzymaj, utrzymaj mi tu na moich palcach, dawaj, dawaj, utrzymaj, świetnie i opuszczaj. I opuszczaj. Góra, pełen zakres, tak, utrzymaj i opuszczaj, nie? Tu widzę, że troszkę biodro trzyma. Jakby biodro było luźniejsze, to by szło wyżej, dawaj. Utrzymaj, utrzymaj, tak, trzymaj, tak i opuszczaj, nie? Tak, no ale silny, silny masz skosy. Utrzymaj, utrzymaj i opuszczaj, nie? Bo mimo relatywnie słabej nogi jesteś w stanie utrzymać tę pozycję bardzo dobrze, nie? Tak, utrzymaj i opuszczaj. Pięknie. To teraz robimy tak. Podciągaj mi proszę lewe biodro mi podciągaj do góry, nie? Dobra, i napnij, napnij, napnij mi brzuch, napnij. Stoisz całą stopą cały czas. Dobra, i rozluźnij. I jeszcze raz, napnij, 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 napnij. I rozluźnij. Super, napnij. Dobra, bardzo dobrze, napnij, super. Utrzymaj mi to. Wyciągnij prawą rękę najwyżej, jak potrafisz, do sufitu. Super, utrzymaj tą rękę, w porządku? No i podciągnij lewe biodro, podciągnij na moją rękę. Super. Rozluźnij.
Tak jest. Podciągnij, tak, utrzymaj. Daj tam wyprostu kolana najwięcej, jak potrafisz. Super. Trzymaj, rozluźnij. Zmęczona?
Troszkę.
Dasz radę jeszcze dwa razy? Podciągnij, super. Utrzymaj, pomyśl o tym, dobra, i rozluźnij. Dobra, podciągnij. Tak jest, utrzymaj. I rozluźnij. Podciągnij. Tak jest, utrzymaj i rozluźnij. Dobra, luz, luz, luz. Ok.